Hejka, siemka, witam wszystkich na moim warsztacie i czas na 176. unboxing paczki. Jest to kolejna paczka, którą otrzymałem od Mateusza. W poprzednim odcinku z unboxingu była pierwsza, ta jest druga. W tej pierwszej paczce jeszcze odłożyłem sobie na targ staroci o taki kabelek antenowy, taki stary kabel właśnie do różnego typu urządzeń. To pójdzie na pewno na fanty na targ staroci. Taki stary przełącznik. No i co? Zaglądamy do tej paczki, zobaczymy, co jest w środku. Poprzednia paczka była pełna, pełna łakoci, <laughs> że tak powiem, do demontażu. Były też fanty na targ staroci, tak więc super. No i co? Zobaczymy, co jest w tej, co się kryje w tej paczce. Otwieramy oczywiście za pomocą noża, który otrzymałem od neodymowego Kasty. Pozdro serdeczne, Kasta. I co? Co my tu mamy? Co my tu mamy? Co tu się dzieje? Gdzie jest góra? Chyba tutaj. Bo nigdy nic nie wiadomo. Raczej tu. Dobra. Ustawiamy to tak. I zaglądamy do środeczka. Co tam Mati spakował? Ho, ho, ho. Co ja tu widzę? Dobra. Ubieramy rękawice. No i widzę, tak jak w poprzedniej paczce, pełno łakoci. Jest aluminium gotowy, surowiec. Płytki elektroniczne. Fajnie. Super. To oczywiście tematy do elektropaki. Niektóre tutaj do powycinania. Twarde dyski. Jeden, drugi. No, no. Tutaj jakaś szlifierka była. W środku stojan. Oby była miedziucha. Elegancko. Kabelki. Widzę tu też sporo elektroniki. Tu oczywiście płytki komputerowe. Najbogatsze, najdroższe. Kolejna tutaj płytka elektroniczna. Taka przejściówka starego typu. To oczywiście na targ staroci jedzie ze mną. Płytka elektroniczna. Tutaj jakieś takie coś. Jakiś adapter. Zobaczymy. Jak rozbierzemy, to się dowiemy.
O, lampki choinkowe. A więc będzie temat dekorowania, to do kabelków. No, pełno skarbów. Tutaj taki jakiś też... O, to jest adapter do różnego rodzaju kart. Jest tutaj końcóweczka, jest. To na razie zostawię. To też pójdzie do fantów na targ staroci. Ludzie o takie rzeczy pytają. Kabelki i złom wszelki. O, wężyki! No, będzie kopalnia mosiądzu. <laughs> Dawno nie było rozbierania węży. Elektronika. Kabelki. Kabelki. Tutaj coś się ukrywa jeszcze. Coś tu jest spakowanego. Jakaś chusta, apaszka. Pójdzie na targ staroci. Ostatnio mi tam przybyło sporo, że tak powiem, biżuterii. Asortyment się <laughs> zwiększył. Może wkrótce będzie odzież. O, kolejne tutaj węże. No, jest elegancko. Tutaj jakaś karta. Też komputerowa płytka. Bardziej tak komputerowo i płytkowo. No. Oczywiście to nie są płytki typu glazura. I kolejna. Tutaj coś z telewizora albo z jakiegoś radia. Raczej radio. No, troszeczkę się na tym człowiek zna. Kółko. <laughs> Ale kółko już zatarte, to nie pójdzie na targ staroci. Trafi do złomu. Normalnie płytka płytką goni. Tutaj jakieś coś. Audio. Audio, audio. Kolejny wąż. Wężyk. Uhuhu. Znajomy temat. Co to jest? Szpachlówka uniwersalna? <laughs> Przyda się, przyda się. Może kiedyś BMA zacznie gnić, to będziemy szpachlować. Chociaż aluminium to raczej nie powinno nic wziąć, nie? Ale może się pogiąć. Dobrze. Dobrze, ja chyba to też wysypię to pudło, będzie prościej. Dobrze, wysypujemy. Tak to wygląda, tak to się prezentuje. Patrzcie, jaka tutaj szpulka cyny wyskoczyła. No, gdzieś tu coś takiego mam, gdzieś coś takiego mam, ale to oczywiście zostaje. Ja też coś tam nieraz lutuję, a więc cyna się przyda. Wielkie dzięki.
No i przyglądamy dalej. Sporo, sporo płytek elektronicznych. Ale jak wiecie, ostatnio też tam były poukrywane różnego rodzaju fanty. O, silnik. Z tego co widzę z wiatraka. I co, jest ruda, będzie ruda. Przefarbowana, bo z tymi wiatrakami to jest lipa ostatnio, nie? Oszukują nas na każdym kroku producenci. I co widać? No jest amelinium. Ale zawsze aluminium, będzie kolorowo. Cyk, nożyk na bok. Elektronika, elektronika. Sporo, sporo tych płytek. Już się powtarzam, coś takiego innego. Też silniczek. Taka turbina, jak zresztą widać. Elegancko. Sporo kabelków. Tutaj złomik, uchwyt do lampy. Kurczę, to też mogę wziąć na targ staroci. Może komuś się przyda. Bądź zrobi ktoś jakiś kinkiet. Tutaj, co to jest? Jakieś migadełko, jakieś lampki, coś takiego, chyba tak. No fajnie to się prezentuje. Uwielbiam taki szpej. Przewaga kabelków. O, jest silnik, jest i wirnik, a więc będzie demontaż silników. Paczki od Mateusza. Wkrótce będzie sporo odcinków z demontażu. Zasilacz. Zasilacz cały, ale to się przyda. Dobrze, ja sobie to pokładam, zaraz to wszystko zaprezentujemy. I tak jak widać na załączonym obrazku, jest syto, jest ciekawie, jest bogato. Wielkie, wielkie dzięki, Mateusz. Na pewno dzięki Tobie będzie ciekawa kopalnia miedzi, bo tu tak jest stojan, są silniczki, jest miedziucha, jest transformator, tu silniczek, tu silniczek, tu silniczek. Tak więc będzie ciekawy odcinek, sporo, sporo kabelków. Ja oczywiście muszę sobie to wziąć do domu, poprzecinać, poobcinać, pozyskiwać, przygotować do korowania. Są wężyki, a więc będzie i nierdzewka, i mosiądz żółty, i pobielany. Także fajnie. Jest cyna, części rowerowe, patrzcie te uchwyty z hamulców. Cały komplet, 4 sztuki. Kółeczka, cyna już powiedziałem. Na targ staroci oczywiście ta przejściówka.
Ta wtyczka, tu jeszcze taki jest ten przełącznik. Tutaj jeszcze taka wtyczka tego typu. Ludzie naprawdę szukają takich rzeczy. Tutaj taki elektryczny temat. Gniazdko kinkietowe, szpachla. <laughs> Nie wiem, z jakiego powodu tu się znalazła, ale jak no jest tutaj nieużywana, no to będziemy używać. Może się przyda, może komuś. Zobaczymy. A paczka, o, taki asortyment. No i co, patrzcie, płytki, płytki elektroniczne. Sporo tutaj tego. Tutaj taki najlepszy temat, no bo płytki komputerowe, napędy, dyski, tak. Co tu jeszcze? Taki właśnie adapter do kart. Aha, tutaj napęd jest pod spodem. No i co? Sporo, sporo, bardzo dużo kabelków. Od choinkowych, po komputerowe, po instalacyjne, po, że tak powiem, elektryczne, żarówkowe i tak dalej, itp. Kurczę, to gniazdo też ciekawe, od razu z kosteczką. Dobrze, to zostawimy tutaj. Też pójdzie do szpeju na targ staroci, bo to się wszystko sprzedaje. Nawet o tym nie wiemy, że ktoś może być czymś takim zainteresowany. No i co no, taki typ unboxingu. Wielkie, wielkie dzięki Mati za kolejną paczkę. Normalnie jest syto, jest bogato. Ja w ogóle często nad tym rozmyślam, jak to się dzieje, <laughs> że cały czas coś się dzieje, tak? Piszecie, zapytujecie, chcecie paczki wysłać, naprawdę jest dużo, dużo tej korespondencji. Tu paczki od Mateusza, no to oczywiście znienacka do mnie przyszły, nawet od nich nie wiedziałem, bo już pewno kiedyś do mnie wysyłał. Ma dane na paczkomat, postanowił spakować takie dwa ogromne pudła i to wysłał. No i co? Ja nie chcę już nic przeciągać, tak jak zresztą powiedziałem, wypatrujcie już odcinków z demontaży. Muszę jakieś tutaj kopalnie miedzi ponagrywać, zorganizować to wszystko. Płytki oczywiście lecą do elektropaki. No i co? Standardowo, jak się podobało, zachęcam do łapkowania, do komentowania. Wypatrujcie kolejnych odcinków. Wielkie dzięki Mati i hejka siemka, pozdrawiam serdecznie i do zaś!